Ej, dlaczego ta kusza jest wycelowana w mnie? Ja ci tam było. O cześć Wacek. Naprawdę nazywam się Monk. A Zdzisław Szerokoryjny to mój partner. No ale po co ta kusza jest nacelowana we mnie? Wiemy, że chcecie skonstruować maszynę cofania się w czasie, a gówno powinno to was obchodzić. Nie my jesteśmy z FBI, bez jaj, kurwa. Mam was szeroko i głęboko w dupie. Nie stój, każdy ruch może być użyty przeciwko tobie. I jest nasz pierwszy finalista. Że co kurwa, stój, zabiję cię. Kurwa spierdolił skurwysyn. Co się stało się? Pan Chrząszcz wygrał. Co? Zaraz go zajebie. No i nie ma pana Chrząszcza. Błahahahahaha. Mam kiełbasę. Świetnie, wreszcie się przeniesiemy w czasie. Ekhm, co? No wiesz, jeszcze jeden element jest potrzebny. Co? Ta runa teleportacyjna jest jeszcze potrzebna. No a może wiesz gdzie jest? Wiem, to całe szczęście. W innym wymiarze. Że co? Nic nie pomagasz. No a może wiesz gdzie ten inny wymiar jest? Tak, to super. Nad starą bimbrownią dziadka Bubu. Dziadek Bubu, znam gostka i nawet wiem gdzie to jest. Nie no, wrzuty ciągle musisz wybierać najgorsze sposoby cofania się w czasie. O, mam ochotę na czytanie. Przeczytam sobie tysięczny sposób na cofanie się w czasie. Do wykonania potrzebne są maszyna do cofania się w czasie do zakupienia w Biedronce. Ta książka jest genialna.
Inside. It's like a roller coaster ride, racing through my Head. Well, it controls me for some time. It's like a fever in my mind, I just can't let go.
Jesteś wrzód tego pewien, że to tu? Jestem tego tak pewien, że mi ptaki srają na moją chatę. No to skaczę, bo ci ciągle ptaki srają na dom. No to skaczemy. Ło kurwa, a ja latam. No i wrzód, jesteśmy przed obozem, idź lepiej spytaj się w Biedronce, czy nie mają maszyny do cofania się w czasie. Co ty, oni tam czegoś takiego nie mają. Witamy w Biedronce. Poproszę jedną maszynę cofania się w czasie. Należy się 20 magicznych buraczków. Ten sklep jest genialny. O przepraszam, genialnie to wobi. A to jest Biedronka. Dobrze, a ja idę się wysrać, bo te zielone rolmopsy były chyba niedobre. Zjadłeś moje rolmopsy, te co leżały od 10 lat w śmietniku. No ale zastanawiałem się, czy rolmopsy, a czy dziesięcioletni zmiażdżony ryj świni. Dla mnie to nie robi za dużej różnicy. Co to za Indiana Jones? No właśnie, jak jest scena ze mną i moim kolegą Jackiem, to ciągle Indiana Jones. Znacie mnie? Jakoś sobie nie przypominam. No co ty, wszyscy mnie tu znają oprócz mojego wujka, który ciągle przynosił mi węgiel na urodziny. A twój wujek nie jest górnikiem? Jest. To wszystko wyjaśnia, ale musicie mnie znać, przecież ja zabiłem Shreka, zabiłem Jozina z Bazima i uwolniłem Wilkowyje przed napadem terrorystów. Nie, ale co ty bredzisz, nie było tu nigdy Jozina z Bazima i Wilkowyi i Shreka, więc jest jedno wytłumaczenie. Jestem w innym wymiarze. Kurwa, ja wiedziałem, że tak będzie, a mój żołądek nie chciał słuchać. Ło kurwa wrzód, czekaj, on was nie zgwałci, on jest dobry, no chyba że go wkurzysz. To mówisz, że są dwa wrzody. No chyba, Edward, są dwa wrzody. Już lepiej popełnić samobójstwo. Mówiłem, jak go wkurzycie. Błach, ale debilne buty są do dupy, błach, ha, ha, ha. No i teraz go wkurzyłeś. A, zostaw go. A biją. Wrzód, zaczekaj. No ale mu dowaliłeś, mnie też musisz tego nauczyć. Tak, ale nie czekaj na cud.
Master Wrzód, co pan robi na dworze? I w tym obleśnym dresiku. Ty nazywasz mój dresik obleśny, popatrz na swoją zbroję, cała osrana i śmierdzi na pół kilometra. Mam panu przynieść nowy garniturek, taki idź wyprać swoją obleśną zbroję. Wrzód, ty kurwa jesteś, intruz, brać go, nie bo was zgwałcę, tak jest, ale kto to jest? Powiem ci, jak nie będzie jechało od ciebie na pół kilometra, tak jest. Pralna, a co to kurwa jest? Kurwa, są dwa wrzody, stać w imię własnego dobra i przyjemności wrzoda. Co mi się może stać? Jeśli tam wejdziesz, możesz być zgwałcony, a może zabity. Kurwa, pytam się, co się może stać. Na przykład wrzód może pomylić cię z zgwałcony i może cię zgwałcić, bo jak się rozkręci. Stać kurwa, kto wymyślił te zasady? Bezdupny Józek. Ach, wszystko wiem. Mister Wrzód, co za samobójca przerywa mi gwałcenie. To ja, kurwa nie to ja, tylko zaraz cię zgwałcę. Jestem wolny, jestem wolny jak ptak. Kurwa, kiedyś to gwałcenie dokończymy. Ja ci dam uciekać spod fajfusa mojego pana. Niech to otuczy go uciekania spod fajfusa wrzoda. Dobra, a na czym skończyliśmy? Na dworze jest pana sobotwór. Kurwa, ty zapominasz regułkę wrzoda. Jaką regułkę? Przekazanie pierwsze: wrzód jest tylko jeden, a jakie drugie? Wrzód za gwałcenie wynagradza, a za uciekania karze. Już się boję zapytać, jakie jest trzecie. Są trzy pedały, Tynki Inki, Wrzód i Howard Webb. I za niepamiętanie regułki wrzoda cię później zgwałcę, ale jak będzie tam mój sobotwór, to masz szczęście. A teraz wejść ze skrzyni numer do Kaczyńskiego, muszę z nim pogadać na temat usuwania gwałcicieli. Ale do którego? Do prezydenta.
Wiedziałem, że mam brata bliźniaka. Wiedziałem, że mnie podmienili w szpitalu. Ty poszłeś ze naszą mamą, a ja zostałem wrzucony do tego wymiaru. Aha, jak tam u mamy? Dobrze się trzyma. Okej, a teraz, najlepsze to było w szpitalu. To ty kurwa zepchnąłeś mnie z łóżka i wpadłem do kosza na śmieci. I ty mnie zgwałciłeś przy urodzeniu, bo urodziłeś się później bła ola ha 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 ha. Kurwa, od ciebie znowu jedzie gównem psa. No właśnie, jedzie od niego gównem psa na kilometr. No teraz na kilometr. Dobra, ty ostrusie, bierz ich do więzienia. Tak jest, szefie. No i weź prysznic, bo jedziesz jak ruszony gówno słonia.